No witam, witam. Ja jestem oczywiście Goldzor i bardzo serdecznie witam was w kolejnym odcinku z serii Warzone News na moim kanale. W końcu zaczyna się coś znowu dziać w Warzone, bo po wielu, wielu wydarzeniach z początku sezonu 5 mieliśmy ostatnio taki przestój, nie za wiele nowych rzeczy się działo, a wczoraj wieczorem wleciała oficjalna informacja o tak zwanym Season 5 Reloaded, czyli o zupełnie nowych rzeczach w sezonie 5, no, które gdzieś tam już były zwiastowane wcześniej, no ale teraz już mamy oficjalną jakby roadmapę na to, co już w najbliższych dniach i też tygodniach w Warzone się wydarzy. Nim jednak przejdę do konkretów, to pragnę Wam przypomnieć, że partnerem mojego kanału jest Eneba. Eneba to jeden z największych rynków gamingowych w sieci. Zakupicie tam przeróżne gry na peceta i konsole oraz rzeczy takie jak doładowanie kont PlayStation, Xbox i nie tylko, oczywiście w najlepszych cenach. Wszystko pochodzi z legalnych źródeł, więc nie musicie się o nic martwić, a dodatkowo wraz z kodem rabatowym GOLDZOR wasze zakupy będą jeszcze tańsze. Jak to działa? Wchodzicie w jeden z trzech linków u góry opisu tego filmu. Następnie w wyszukiwarce wpisujecie to, co Was interesuje. Wybieracie najtańszą ofertę, dodajecie ją do koszyka, a w nim, w miejscu, które teraz widzicie, wpisujecie kod rabatowy GOLDZOR. Teraz wystarczy już jedynie zapłacić za transakcję, wybierając swoją preferowaną metodę płatności. Całość zajmie Wam maksymalnie 2 minuty, a za zaoszczędzone pieniądze prędzej kupicie sobie na przykład nową grę. Także śmiało korzystajcie z oferty Eneby. Standardowo zachęcam Was również już teraz do zostawienia łapki w górę pod tym filmem oraz jeżeli jeszcze nie subskrybujesz, to zostawienia subskrypcji. Ten czerwony przycisk pod tym filmem ma być szary i fajnie, jeżeli włączysz również powiadomienia o nowych filmach, wtedy będziesz na bieżąco ze wszystkim ze świata Warzone. A ja, moi drodzy, jestem już na stronie, na której mamy rozpisaną całą właśnie roadmapę tego, co jeszcze w piątym sezonie w Warzone się wydarzy. Jest dosyć sporo rzeczy, także wydaje mi się, że całość jest zdecydowanie interesująca. Oczywiście ja się skupiam stricte na nowościach w Warzone, ale te nowości dotyczą również chociażby multi Black Ops Cold War czy trybu zombie dla fanów również tych trybów. Zaczynamy, moi drodzy, od, no cóż, może zdjęcia samej roadmapy. Widzicie ją teraz tutaj w zwiększeniu na filmie, no i tutaj mamy jakby w postaci graficznej pokazane wszystko to, czego możemy się spodziewać właśnie już w przeciągu najbliższych dni i kilku tygodni, a generalnie ten Season 5 Reloaded zaczyna się, moi drodzy, o 6 rano. O 6 rano 9 sierpnia czasu polskiego, który to jest dzień, patrzę już teraz na kalendarz, to jest czwartek. A więc o 6 rano w czwartek zaczynamy, moi drodzy, ten Season 5 Reloaded. Natomiast 8 września, więc dzień wcześniej, ten update wleci już do Black Ops Cold War, tak w gwoli ścisłości, ale to już doskonale wiemy, że tak te update'y do tej pory wyglądały. No i moi drodzy, jeżeli chodzi o multiplayer, tam mamy nowy tryb, w sensie nowy, fani oczywiście Call of Duty doskonale znają tryb tryb Demolition, który jest tutaj zwiastowany. Na tych grafikach generalnie możemy też podpatrzeć nowe skiny do operatorów, jakieś widzicie tutaj pociski smugowe i tak dalej, i tak dalej, ale to są powiedzmy takie błahostki. Natomiast nas oczywiście najbardziej interesuje Warzone, dlatego scrolluję do Warzone i moi drodzy, już jesteśmy. Już jesteśmy na informacjach odnośnie Call of Duty Warzone. Pierwsza informacja jest taka, że w Warzone pojawią się dwa nowe tryby rozgrywki. Pierwszy z nich będzie nazywał się Clash i to będzie nic innego jak popularny Team Deathmatch z możliwością grania swoimi broniami na wybranych rejonach Werdańska, z wszystkimi mechanikami, jakie znamy z normalnego Battle Royale, czyli będą dostępne pojazdy, będziemy mogli pingować, będziemy mogli się oczywiście kewować, będziemy mogli korzystać z stacji, kupując różnego rodzaju killstreaki i tak dalej, i tak dalej. Po prostu Team Deathmatch na zasadach Battle Royale, więc takie połączenie tych dwóch trybów. Generalnie nawet sami twórcy tutaj informują, że to jest idealne miejsce do tego, żeby chociażby powbijać kamuflaże na waszych ulubionych broniach albo po prostu jak najszybciej zlevelapować wasze ulubione bronie. Jest to więc coś powiedzmy nowego, ale no jakby umówmy się, nie jest to nic specjalnego, po prostu zwykła naparzanka 50 na 50. Drugi natomiast tryb wydaje się być dużo, dużo ciekawszy. Nosi on nazwę Iron Trials 84. No i ten tryb jest dużo bardziej rozbudowany niż ten poprzedni. Podstawową ważną informacją jest to, że nasze życie w tym trybie będzie zwiększone, ale odnowa życia również będzie troszkę inaczej wyglądało, więc wydaje mi się, że dużo wolniej będziemy odnawiali swoje życie, natomiast będziemy go mieli więcej, tak mi się wydaje. No i generalnie wszystko to wpłynie na doświadczenie z czasów zabicia różnych broni, z używalności niektórych atutów i tak dalej, i tak dalej. Generalnie ma to wpłynąć na to, że gra będzie zupełnie inną grą w tym trybie. Nie będzie w tym trybie również, moi drodzy, zrzutów zaopatrzenia, a jeżeli będziemy chcieli kupić jakąś swoją ulubioną broń, to będziemy ją musieli zakupić po prostu jako broń w sklepie, tak? W sklepie w Werdańsku. Nie wiem dokładnie, jak to będzie wyglądało, no bo co, będziemy sobie ustalali, jakie bronie będziemy mieli w tym sklepie? Nie wiem, ciężko mi to w tym momencie dokładnie wytłumaczyć, ale loadoutów takich, jakie znamy, nie będzie. Będziemy musieli wszystko, jeżeli będziemy mieli ochotę, kupić w sklepie. Będzie gułag, natomiast gułag, co tutaj jest ciekawe, będzie polegał tylko i wyłącznie na pojedynku skillowym. Troszkę mnie to generalnie denerwuje, bo tak powinien każdy gułag wyglądać, a nie tylko w tym trybie. No ale tutaj jest informacja o tym, że nie będzie żadnych broni w wersji Akimbo, nie będzie żadnych automatycznych shotgunów, tylko po prostu czysta Czysty skill. Liczy się czysty skill, ten kto lepiej celuje, ten kto lepiej strzela, ma wygrać gułag i to on wróci do Werdańska z bronią, którą miał w gułagu. Także taka też zmiana, że na Werdańsk wracamy z tą bronią, którą wygraliśmy gułag, a nie jak do tej pory to zawsze wyglądało po prostu z pistoletem. Także to też wprowadzi tutaj zdecydowanie dużo więcej możliwości takiego wylądowania po gułagu. Jest tutaj również informacja, że zostaną zmienione niektóre jakby środowiskowe takie rzeczy, które mają również zmienić aspekty samej rozgrywki, ale o tym więcej informacji będzie później. Jest tutaj jakaś informacja o tajnej broni, tego też jeszcze nie wiemy. Zgaduję, że to może być coś na zasadzie flamethrowera, a miotacza ognia, nie wiem, to taki mój strzał, jak to dokładnie będzie wyglądało, nie wiemy. Tutaj mamy jakąś generalnie grafikę z tego trybu, z której ciężko cokolwiek tak naprawdę wywnioskować. Tutaj jest kusza, tutaj jest shotgun jakiś, jest ghost, jest tutaj Woods, mocno okaleczony swoją drogą. No i tak prezentują się dwa nowe tryby, zdecydowanie ciekawszy ten Iron Trials 84 i chętnie go przetestuję. Też co jest istotne, to to, że za wygranie w tym trybie otrzymamy unikatową wizytówkę, natomiast za samo przystąpienie do trybu nic nie dostaniemy, więc tylko zwycięzcy będą nagradzani. No i generalnie opis tego trybu bardzo, ale to bardzo mi się podoba. Kolejną sprawą jest nowy event w grze. Ten event będzie oczywiście związany z liczbami. Był on już zwiastowany nawet przed sezonem piątym. Event o nazwie Liczby, który zacznie się, moi drodzy, dosyć późno, bo 22 września dla nas. Także to jest jeszcze no, 3 tygodnie praktycznie czasu. No a na czym będzie polegał ten event? On będzie powiązany bezpośrednio z tymi mobilnymi stacjami transmisyjnymi, które będą nas nagradzały po wykonaniu tam czegoś z nimi różnymi rzeczami. Na przykład dostaniemy 2000 gotówki od razu, dostaniemy jakieś tutaj wizytówki, naklejki, jakieś te do broni, zawieszki i tak dalej, i tak dalej. Dodatkowo, jeżeli ukończymy jakieś 9 tych wyzwań podczas tego eventu, to odblokujemy zupełnie nową broń do walki wręcz o nazwie Sai, która wygląda tak jak widzimy na tej grafice. No wyglądają jak te takie do przerzucania gnoju rzeczy. Nie wiem. <laughs> Dziwnie to generalnie wygląda. I to, co jest jeszcze dziwniejsze od wyglądu tych broni, jest to, że one mają być ekskluzywnie tylko dla tych, które właśnie wykonają te 9 wyzwań. Więc zastanawiam się, czy to nie będzie pierwsza broń, która będzie po prostu tylko czasowo dostępna. Bo no jeżeli to będzie tak, jak jest tutaj opisane, no to jeżeli ktoś nie weźmie udziału podczas tego eventu, to nigdy nie odblokuje tej broni. Także jestem ciekaw, jak to zostanie rozwiązane. Taki jest na razie opis. Będziemy oczywiście testowali, czy warto to odblokowywać, jak to działa, no i generalnie zobaczymy, z czym to się je. Kolejną bardzo ciekawą informacją, szczególnie dla fanów zombie, ale fanów zombie, którzy również w Warzone grają, wydaje się być ten fragment tego patch notes, który wydaje mi się, że informuje nas o tym, że chyba w końcu do gry dodany zostanie Dark Aether, czyli finalny kamuflaż za ukończenie wszystkich wyzwań kamuflażu w trybu zombie. No bo wydaje mi się, że tutaj to zamazywanie broni na operatorach jest jednoznaczne. Oni ukrywają jakiś kamuflaż. Ten opis nic tak naprawdę tutaj nam nie zwiastuje, ale jeżeli miałbym na coś strzelać, jeżeli miałbym na coś postawić pieniądze z pistoletem przy głowie, to postawiłbym właśnie na to, że chyba Dark Aether pojawi się również podczas tego sezonu 5 Reloaded. Także to jest bardzo fajna informacja dla tych, którzy to Dark Aether odblokowali. Ja niestety nie jestem w gronie tych osób. Dodatkowo oczywiście mamy nowych operatorów, jest Hudson, i jest, moi drodzy, jakaś współpraca, tylko ja kompletnie nie jestem zaznajomiony, także jeżeli ktoś siedzi w tych tematach, wie, o co chodzi, to może dać w sekcji komentarzy znać, no, czy to jest spoko, czy w ogóle to ma sens jakikolwiek. Po prostu jakaś postać z jakiegoś uniwersum Judge Dredd również się pojawi w formie oczywiście pakietu w sklepie do zakupienia. Tak on się będzie prezentował i generalnie tyle. Chyba taki smaczek dla fanów tej postaci, dla fanów tego uniwersum, no dla osoby takiej jak ja, która nie ogarnia, jest to jakby nowy po prostu pakiet do skórki w grze i tyle, kompletnie się tym po prostu nie jaram. No i kolejną ciekawostką, którą sobie zakończymy ten dzisiejszy materiał Warzone News, jest to, że oczywiście w sklepie standardowo pojawi się mnóstwo nowych pakietów z reaktywnymi kamuflażami do broni i tak dalej, i tak dalej. Natomiast nowością jest to, że od teraz niektóre z tych pakietów, jak na przykład ten pakiet Oktoberfest z pociskami smugowymi, będzie umożliwiał odzyskanie tych codpointsów, które na ten pakiet wydaliśmy. Więc wydając na przykład 2400 codpointsów na ten pakiet, bo zgaduję, że tyle on będzie kosztował, mają być jakieś misje, które pozwolą nam odzyskać te codpointsy, które wydaliśmy właśnie na ten pakiet, co oznacza, że kupując jeden pakiet, tak naprawdę będzie nas stać dzięki temu na dwa różne pakiety. Także dosyć ciekawa i fajna opcja. Zobaczymy, jak to będzie w praniu wyglądało, ale zapowiada się bardzo, bardzo ciekawie. No i tutaj oczywiście również inne jeszcze pakiety, tego będzie natomiast zdecydowanie, zdecydowanie więcej. No i okej, to jest sezon 5 Reloaded. Dajcie znać, co sądzicie o tych nowościach, które zmierzają do Werdańska. Przypominam, że zaczynamy 9 września o godzinie 6 rano czasu polskiego, a ten event Liczby dopiero 23 września. Albo drugiego, już nie pamiętam, który to był dokładnie, ale jeszcze nie teraz. Na pewno więcej informacji odnośnie tego eventu będzie na kanale w przyszłości. Także subskrybuj kanał, lajkuj, jeżeli Ci się podobał ten film. No i co, moi drodzy, kocham Was, widzowie, i do zobaczenia oczywiście w kolejnych materiałach. Mówi Goldzor, na razie!